Składniki. Ciasto. pięćset gramów mąki pszennej, dwieście pięćdziesiąt mililitrów ciepłej wody, jeden jajko, jedna łyżeczka soli, dwie łyżki oleju, farsz, pięć g ugotowanych ziemniaków, dwieście gramów białego sera, twarogu, jeden cebulę, sol, pieprz. Zaplanuj sześćdziesiąt minut. Numer ciasto. Do miski wsyp mąkę, dodaj sól. Wlej wodę z jajkiem i olejem. Zagnieć gładkie, elastyczne ciasto. Około pięć minut. Odstaw pod przykryciem. dziesięć do dwudziestu pięciu minut farsz. Ugotowane ziemniaki ugnieć. Podsmaż drobno pokrojoną cebulę na złoto, na maśle lub oleju. Wymieszaj ziemniaki, ser i cebulę, dopraw solą i pieprzem. dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu minut, lepienie. Rozwałkuj połowę ciasta, resztę trzymaj pod ściereczką. Wykrawaj kółka szklanką, nakładaj farsz, zlepiaj brzegi. Układaj pierogi na opruszonej mąką desce. pięćdziesiąt sześćdziesiąt minut gotowanie. Zagotuj duży garnek osolonej wody. Gotuj pierogi partiami po dwa trzy minut wypłynięcia. Porady. Jeśli chcesz zrobić jeszcze szybciej, użyj gotowego puree ziemniaczanego, błyskawicznego. Zamiast wałkować, możesz zrobić gruby rulon ciasta, kroić na kawałki i spłaszczać, tak zwana leniwa metoda.